Być może część z Was zastanawiała się, gdzie się podziewam. Zapewniam Was, że nie próżnowałem.
Mam infekcję intymną. Swędzi tak, że już nie mogę wysiedzieć. Nie czekaj, idź do apteki po nowość. Clotidal Max. On leczy infekcję intymną. Gdy swędzi, piecze,
No dobra, może trochę. Wreszcie udało się skończyć Mazdę na ten sezon. W teorii wystarczyło tylko polakierować całość. W teorii. Nie będę was zanudzał szczegółami, ale oczywiście nic nie poszło po mojej myśli. Wrzuciłem opony na poszerzone felgi, założyłem koła do pomalowanej już budy, żeby okazało się, że przód się nie mieści. Nie ma to jak ciąć i rolować błotniki świeżo pomalowanego auta. No, tylko ja to mogłem tak spierdzić. Muszę jeszcze zrobić nowy wydech końcowy, ale generalnie auto z grubsza skończone. Wprawdzie sezon powoli dobiega końca, ale myślę, że uda mi się jeszcze odwiedzić jakieś eventy. Teraz muszę ustalić priorytety. Miata prosi się o remont silnika, podłużnice z przodu powoli opuszczają tę imprezę. Przydałoby się też w końcu wrzucić turbo. W Lexie od pół roku nic nie ruszyłem. Trzeba ogarnąć korozję i zadbać o wizualną stronę fury. Chciałbym go trochę obniżyć, zapodać jakieś stylowe koło. Tymczasem co ja zrobiłem? Kupiłem kolejne auto.